All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Cześć, siemano widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Czery Gamer, a to jest strona csgoskins. Widzowie, na sam początek chciałem wam powiedzieć o moim kodzie promocyjnym CZG, który wpisujecie sobie tutaj, dostajecie 10% bonusu do każdego doładowania oraz darmowe 2,10 zł na start, jeżeli jesteście nowymi użytkownikami. Przypominając o tym, że strona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Widziałem pod ostatnimi filmikami, że spodobał wam się pomysł z kołem fortuny, na którym to losujemy kwotę, za którą zrobimy bitwę all in, bądź $500, bądź $100, bądź skinek dla widza za komentarz. Także naprawdę dziękuję wam za miły odzew. O, sobie odbierzemy jeszcze darmóweczkę, zanim rozpoczniemy. Szybciej, kurwo. Potwierdź. No i cyk, co by tutaj miała osoba, która by... No i dobra, mamy tutaj jakieś gówienko. No i co widzowie, no chyba trzeba rozpocząć. Jesteśmy już na kole fortuny i zobaczymy, za ile dzisiaj będziemy robić bitewki, albo może czy ktoś wygra skina. Jak widzicie, ostatnio dodałem jeden do puli, bo myślę, że warto wam powiększyć troszkę szanse, żebyśmy częściej rozdawali coś widzom. Dobra widzowie, lecimy ze spinem i zobaczymy, co teraz nam pyknie. Tylko kurwa proszę cię, nie all in. To jest jedyna rzecz, o którą błagam, nie all in. Okej, na pierwszy strzał nam pójdzie $500, widzowie. Bitwa za $500. Kurde, a zobaczcie, jak blisko było skina za 5-10 dolarów za komentarz. Warto po prostu komentować każdy. A my wracamy sobie w tym momencie na stronę i robimy bitewkę za 500 dolków, widzowie. 500 kurwa dolków, no to jest już w chuj. Możemy zagrać coś droższego tak naprawdę. 1% Dragon Lore to sobie damy tak, wiecie. A może by pykło coś ciekawego. Stóweczkę, 422. No i co tutaj możemy jeszcze wrzucić? Za 80 dolarów coś, tak? Za około 8 dyszek, widzowie. No i mamy 501,20. Całkiem, że tak powiem, no ciekawa bitewka. Fajnie byłoby, jakby stąd coś poleciało. No ale co, no robimy na dwie osoby, standardowy, tak jak lubię. I dawaj teraz mi tutaj napierdalasz coś ciekawego, gościu. No jakby ten karambicik wypadł, to wcale bym się nie pogniewał. Okej, mamy koskę. 501 dolarów, także i tak sporo trzeba nadrobić tak naprawdę. Dobra, teraz tutaj jest kosa. Nie jest droższa na szczęście. No i ostatnia skrzynka.
Kurwa, chyba mamy zwrotkę plus 81 dolarów. <laughs> Kolejny odcinek, który chyba będzie fajny. Ale dobra, nie mówimy hop, póki nie przeskoczymy, widzowie. Nie mówimy hop, póki nie przeskoczymy. Wracamy sobie na nasze koło fortuny. No i co? No i trzeba sobie teraz przemieszać. O, zobaczcie, jak blisko się skiny ustawiły. Może wylosujemy kogoś w tym odcinku, kurde, z komentarza. Fajnie by było. Lecimy. Tylko nie all in. Bitewka za ile? Za 300. Dobra, nie jest źle. Dzisiaj jest dosyć drogo, że tak powiem. Ostatnio się trafiła za 1000 dolarów, ale teraz mamy tak 500, tutaj 300. Także no, może pobijemy rekordzik tej bitewki. Damy sobie 10 slime'ów, żeby to trochę się tutaj pobić z tym botem. Co to mamy? 80? No to teoretycznie musielibyśmy wziąć za 220, żeby to dopełnić. Nie no, wezmę Gloves Case za 150, za 70 dolków. W ogóle przepraszam, że operuję dolarami, ale no tak jak już wspominałem, widzowie, mieszkam za granicą i częściej używam tej waluty i lepiej mi się w tym wszystkim jest odnaleźć. Tak jak nam koło fortuny wylosowało, tak działamy, widzowie, bez zbędnego pierdzielenia. Lecimy z botem Alexem. Życzę ci, bocie, żebyś dostał tak na pizdę, żebyś się zesrał. Dobra, 18 dolarów. Pierwsza skrzyneczka już jest git. No, teraz już chyba wyrównamy to, a nawet... A! Prawie mnie dogonił. Dobra, tutaj chyba mamy troszkę lepiej, ale niewiele. No dawaj tego slajma. Slajmik na buście potrafi, kurde, zaskoczyć. No dobra, w dalszym ciągu prowadzimy, ale to jest tylko 6, prawie 7 dolarów różnicy. No teraz już, no 7 dolarów, no. Okej, kolejny. Dobra, slajmie, jebnij coś, żebym później czuł się bezpiecznie. Bo te kurde glovesy, tutaj może się wydarzyć wszystko, widzowie. No i dobra, trzymamy kciuki teraz. Dawaj lepsze, błagam, lepsze. Nie, on ma lepsze, on ma lepsze jak chuj. Nie, nie, dobra. I teraz tylko mnie nie zawiedź, błagam cię. Nie, to jest droższe. Rozjebał mnie. Nie! <laughs> Kurwa! Stówka, zajebiście. Ja p***dolę. Kurde, widzowie, zostawię te skiny, może coś sobie wybierzemy i porozdajemy coś ciekawego. Dobra, no to co? No to chyba będzie trzeba zrobić ostatnie losowanko, widzowie. Ostatnie losowanko, wracamy na koło fortuny i losujemy. Co teraz nam wypadnie? Nie będziemy mieszać. Zobaczymy, co wyleci. Ej, kurwa, no już myślałem, że skina dla widza, no.
No dobra, na sam koniec widzowie bitwa za stóweczkę, a ja oczywiście zachęcam was do komentarzy, na bieżąco widzowie, najlepiej na bieżąco, bo ja podczas kręcenia odcinka, wiecie, mogę nie robić streama, a zazwyczaj jak robimy streama, no to wiadomo, że napędza się to, widzowie wpadają, komentują, żeby wygrać skina na przykład na giveawayu. No i wtedy z takiego odcinka mam dosyć spore pole do popisu, jeżeli chodzi o wybór, no i losowanie dla widza, nie? Jakiegoś skinka, ale czasami może tych streamów nie być 2-3 dni pod rząd, no i w tym momencie ponagrywam odcinki, no i co wtedy? Co wtedy? 10 osób skomentuje i pośród 10 osób kogoś wylosuję, bo ja zazwyczaj jak kręcę odcinek, to robię to z ostatnich filmików. No ale też nie wiecie, kiedy kręcę ten odcinek, bo czasami nagrywam 3-4 odcinki w ciągu dnia. No dobra, nieważne widzowie, skończmy pierdolić na sam koniec, kurwa, bitwa za stuwacza, trzeba przydupcyć coś przyjemnego. Gold Fever Case razy 2. O. No i taką sobie damy. Na dwie osoby. Zobaczymy, co z tego wypadnie. Dodaj bota, bot Adrian. Dodaj bota, lecimy. Ostatnie skrzyneczki, widzowie. Dobra, chyba dla nas. Git, ale no ciężko będzie to ugrać. No ciężko będzie w chuj. No dobra, 57. Można powiedzieć, że troszkę ponad połowa się zwróciła. A ja mam nadzieję, że wam się podobał ten filmik. No i oczywiście, widzowie, zapraszam was z najlepszym kodem na świecie. CZG, kurwa. CZG, który wpisujecie tutaj, dostajecie 10% bonusu do doładowania raz darmowe 2,10 zł na start dla nowych użytkowników. Przypominając o tym, że strona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. No i oczywiście z tego miejsca dziękując Tobie za wsparcie, ponieważ użycie mojego kodu, no to po prostu jest dla mnie wsparciem, za co Ci, widzu, serdecznie dziękuję. No i oczywiście życzę wygranej. Trzymajcie się, na razie, cześć.